O, bardzo ładnie. Super, dobra, mamy. Otwieram Wam drzwi, a sprawdźcie, czy klakson działa. Uwaga! Było w sumie dosyć dawno, ale nie aż tak dawno. Pamiętam swoje pierwsze zajęcia, bo jak zaczęłam chodzić do liceum do Białegostoku, to bardzo chciałam zacząć gdzieś chodzić na zajęcia z fotografii, bo w mojej szkole w Radurach w sumie miałam też takie koło fotograficzne. Ponieważ fajnie mi się poszczęściło, bo mój historyk i matematyk zajmowali się fotografią, więc miałam ten kontakt, a tutaj w liceum no niestety już takich zajęć nie było w mojej szkole i szukałam czegoś dodatkowego. No i mama znalazła takie zajęcia w MDK-u i zajęcia były zawsze w czwartki, były popołudniami około 18 chyba, a ja swoje zajęcia w szkole kończyłam około 14, więc miałam jeszcze takie 4, ponad 4 godziny wolnego i musiałam coś w tym czasie robić. No i na początku korzystałam z klubu szkolnego, ale jakoś nie za bardzo się tam odnajdywałam, więc najczęściej kończyłam na dworcu PKP z książką do biologii, gdzie powtarzałam sobie materiał albo uczyłam się na kolejne zajęcia. No i tak mi mijało popołudnie. Później jechałam sobie dziesiątką na Zwierzyniecką do MDK-u. No i tam trwały te zajęcia. Kończyliśmy chyba jakoś około godziny 20. I po 20 szłam sobie na autobus i jechałam do Fast, do mojego dziadka. Tam nocowałam. Oczywiście byłam spakowana z książkami na całe 2 dni, więc moja torba ważyła dużo. Nocowałam u dziadka i w piątek już z Fast jechałam sobie na zajęcia do szkoły. Zaczynaliśmy biologią, więc ten dzień wcześniej i to powtarzanie <laughs> materiału się opłacało. I w piątek już po zajęciach jechałam do domu, czyli tak naprawdę wyjeżdżałam z domu w czwartek rano, a wracałam dopiero piątek po południu. I piątki już byłam okropnie wykończona po całym tygodniu i po tych 2 dniach. No ale było warto, bo to były w sumie takie jedyne zajęcia i jedyny punkt tygodnia, na który tak naprawdę czekałam i na który warto było czekać i jechać. Ja poszłam na ten kurs się zapisać, będąc jeszcze w liceum. No i zaczęłam już w Centrum Kształcenia Ustawicznego rozmawiać z panią, która mnie zaczęła już o wszystkich szczegółach i w ogóle, a później przyszedł moment wypełniania dokumentów. No i okazało się, że ja przecież nie mam 18 lat. Okazało się dopiero, gdy pani poprosiła mnie o dowód. A tam trzeba było mieć skończone 18 lat, więc pani zaprosiła mnie po prostu rok później, jak już skończę te 18 lat. No i jak zaczęłam studia, to doszła też moja kolejka na liście w tym kursie w CKU.
No i te zajęcia były inne. Mogliśmy nauczyć się takich bardziej jeszcze profesjonalnych rzeczy niż w MDK-u, na bardziej zaawansowanym poziomie. I też były dłuższe, więc tak naprawdę w weekendy praktycznie cały dzień można było poświęcić na dane zagadnienie. Tak, pamiętam, że wtedy chciałam się bardzo nauczyć oświetlenia studyjnego w CKU, ponieważ dla mnie słowo fotocela, lampy i to wszystko, światło ciągłe, światło błyskowe, to było wszystko jedno i mi się to wszystko mieszało i ja nie wiedziałam, co ja chcę i jak mogę to wszystko uzyskać, więc zależało mi na tym najbardziej. No, w sumie w CKU dużo używaliśmy światła sztucznego, więc mogliśmy się tego nauczyć. I jakie były moje zdjęcia przed tym? No, ja nie potrafiłam w ogóle w światło błyskowe. Po CKU to się trochę zmieniło. Też nie wiedziałam, co ja chcę pokazywać, jak chcę pokazywać. CKU trochę to wyklarowało, chociaż tak naprawdę nie do końca, bo cały czas to wszystko się klaruje i cały czas jeszcze szukam tego, co bym chciała robić. Na razie próbuję jeszcze wielu rzeczy. A wtedy robiłam głównie w sumie przyrodę, ponieważ z racji tego, gdzie się wychowywałam, myślę, że to miało wpływ na to, że ja uwielbiałam chodzić z aparatem, szczególnie wczesną wiosną, jak przylatywały wszelkiego rodzaju ptactwa i to fotografować oraz no, po prostu ogólnie przyrodę, pejzaże, iść z aparatem gdzieś i przynosić z tego zdjęcia. Po CKU zaczęłam może odrobinę bardziej fotografować ludzi, bo w sumie tam na zajęciach fotografowaliśmy się albo mieliśmy jakieś sesje z modelami, muzykami, więc to nas aktywowało w tą stronę. Ale dało mi to na pewno dużo, bo też konfrontacja z tymi spojrzeniami innych ludzi i na to, że inni widzą to inaczej, często lepiej, że nie zawsze ja muszę wiedzieć najlepiej, tylko inni mogą i wiedzą lepiej. No to było ważne. Palisz się? Jak byłam w CKU, to czułam, że brakuje mi jeszcze umiejętności z błyskania, ze światła, z takiej pracy w studiu, ale takiej, którą sama wykreuję. Nie, że ktoś ustawi za mnie wszystko, ja przyjdę i zrobię zdjęcia, tylko że dojdę sama od początku do końca, jak to sesję wykonać, jak oświetlić, po swojemu spróbuję to zrobić i się nauczyć. No i potrzebowałam do tego przestrzeni.
Przyszło mi do głowy, że moi dziadkowie mają dosyć spory dom, z którego jeszcze nie korzystają do końca, nie wykorzystują wszystkich pokojów. Babcia już co prawda nie żyła, ale żył jeszcze dziadek. Dziadek wtedy nie miał nic przeciwko, chociaż wtedy nie miałam zbyt wielu sesji, tylko od czasu do czasu. I na początku fotografowałam u dziadka w takim największym nieużywanym pokoju. Tam sobie rozstawiłam, na początku to były lampy takie reporterskie, przez blendę, tło winylowe i to było takie moje studio. I w strefie marzeń pozostało to, że jak uzbieram sobie wystarczającą ilość gotówki, to może sobie wyremontuję ten kawałeczek domu, który się składał z dwóch pokojów. Może kiedyś połączę to w jeden i będzie taką moją przestrzenią fotograficzną. No i wtedy zaczęły się reportaże, zaczęły się pierwsze śluby i zaczęłam trochę zarabiać na tej fotografii, więc znalazły się fundusze, żeby takie małe studio wyremontować.
No i super. Pięknie. Dobra, mamy to.
Pierwsze moje sesje to były chyba sesje świąteczne 6 lat temu mniej więcej, czyli to był jakiś listopad. A już na kolejne sesje świąteczne miałam te dwa pokoje połączone w jeden, całe na biało, z jasną podłogą, świeżutkie, więc miałam już takie swoje miejsce do zdjęć.
Spróbuj jeszcze nóżki trochę bliżej siebie, żeby kolanko było przy kolanku. <laughs> O tak, pięknie, Amelka.
Po jakimś czasie znudziły mi się sesje świąteczne w studio, bo po prostu to zaczęło mnie ograniczać. Nie chciałam już powielać tych samych schematów, chciałam czegoś nowego. I wtedy przyszła mi do głowy szklarnia. Tylko że szklarnia przyszła mi do głowy na początku października, a na koniec października miałam już pierwsze sesje <laughs> zapisane na sesje świąteczne. No i trzeba było wymyślić, jak tą szklarnię zbudować i gdzie tą szklarnię zbudować. A z racji tego, że mój dziadek pracował w lasach, to dookoła domu ma zasadzonych mnóstwo świerków, więc idealna sceneria pod sesje świąteczne. Tylko trzeba było właśnie wymyślić, jak tą szklarnię tam zbudować.
Mamy to. I Amelka, chcę jeszcze zrobić zdjęcie z rodzicami, żebyście się wszyscy zmieścili na tym dywaniku. Wszyscy.
Na początku znalazłam miejsce, gdzie ta szklarnia mogła mniej więcej się znajdować. Później wymyśliłam, że najlepszy i najbardziej ekonomiczny sposób to będą stare, białe oczywiście, bo ja lubię wszystko, co białe do zdjęć, białe okna, więc OLX był przekopywany, żeby znaleźć takie białe okna. Przywieźliśmy dwa razy przyczepką okna. No i zaczęliśmy budowę. Oczywiście ja tej szklarni sama bym nie zbudowała, bo głównymi budowniczymi to był mój brat i pomagał mój mąż i bez nich ta szklarnia by nie stała, ale udało się. I od początku października do końca października szklarnia powstała, <laughs> aczkolwiek jeszcze dzień przed pierwszą sesją szklarnia nie miała dachu i nie była biała, więc w ciągu ostatniego dnia pomalowaliśmy ją i położyliśmy dach.
Dobrze, to dziękujemy. My sobie zrobimy.
Dziękuję.
Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia. Pa, pa.
Ogólnie jestem bardziej takim sową niż rannym ptaszkiem, więc dużo lepiej wychodzi mi ta obróbka w godzinach takich późnych, wieczornych i nocnych. Ale też zdarza się, że mam tych zdjęć na tyle dużo, że muszę wstać o 5, żeby to wszystko ogarnąć. Więc dużo zależy od danego etapu roku, od tego, ile mam sesji, ile mam reportaży i ile mam rzeczy do obróbki. Czasami też po takim maratonie kilkudniowym, gdzie jest dużo pracy przy komputerze, muszę się zrestartować i zrobić sobie taki dzień wolny. I to jest fajne akurat w tym, że praca jest dosyć elastyczna. Jeżeli dobrze sobie wszystko zaplanuję, dobrze skumuluję, to mogę mieć kilka dni takich bardziej intensywnych, ale za to jeden wolny, żeby wszystko sobie wróciło do normy, zrestartować się i zrobić swoje takie rzeczy prywatne, na które nie miałam czasu podczas obrabiania. Zazwyczaj dzień zaczynam przed godziną 7 i zaczynam od odpisania na wiadomości, które zebrały się jeszcze po południu, na maile, zapytania i to wszystko jeszcze robię zazwyczaj z łóżka. Później jest śniadanie, no i po śniadaniu około godziny 8:30, 9 zaczynam obróbkę. I taka pierwsza sesja obróbki trwa zazwyczaj do około południa. Później robię sobie półgodzinną przerwę. I dalej mniej więcej do godziny 15 jeszcze kontynuuję obróbkę. Później <laughs> mam dłuższą przerwę na zrobienie obiadu, na obiad, na takie sprawy domowe. I jeżeli dany dzień tego wymaga, jeżeli mam dużo zdjęć do obrobienia, to pracuję jeszcze wieczorem, bo wtedy obrabiam się najbardziej efektywnie. Aczkolwiek jak ostatnio obrabiałam w przedszkole, no to tych zdjęć było około 700 i dodawałam światełka w Photoshopie, więc wszystko robiłam na komendach. To śniły mi się cały czas komendy. Ja budziłam się rano, żeby jeszcze dokończyć te zdjęcia. I obrabiałam te zdjęcia przez sen, nie wstając. I po jakimś czasie: Magda, ale musisz wstać, żeby to było obrobione. To, że ci to się śni, to nie znaczy, że ty obrabiasz te zdjęcia. Także czasami się zdarza, ale bardzo rzadko mi się śni obrabianie zdjęć. Częściej miałam takie sny, koszmary, że wpadam do wody z aparatem w dłoni. I dwa razy rzeczywiście tak mi się zdarzyło. Raz jak fotografowałam na takich podmokłych łąkach wiosną ptaki, nie zauważyłam, że jest taki dół z wodą i weszłam w ten dół. Na szczęście on był tak mniej więcej trochę ponad kolana, więc wystarczyło unieść aparat do góry i wszystko było w porządku. A drugi raz podczas pleneru ślubnego na Wyżarach wpadłam na kładkach do wody, ale na szczęście też zdążyłam unieść aparat do góry. Ja nie umiem pływać, ale tam było dużo roślinności, <laughs> która mnie zatrzymała i sprzęt nie ucierpiał. Tylko był wrzesień, więc było zimno.
Zostało nam, nie wiem, może 15-20 minut fotografowania, bo większość już mieliśmy, więc powiedziałam, że nie, nie przerwamy sesji, ale na szczęście panna młoda miała ubrania na zmianę i zmieściłam się w te ubrania, także przebrałam się później w ubrania panny młodej i miałam suche ubrania na powrót do domu. A co do stresu, przyzwyczaiłam się chyba do tego i ja wiem, że w grudniu nie mam czasu na sprzątanie, nie mam czasu na gotowanie i to wszystko musi poczekać. Ale to wszystko jest po to, żeby te kilka dni przed świętami, ten okres świąteczny i noworoczny już wejść tak spokojnie, zamknąć spokojnie rok i wtedy wiem, że będę miała czas, żeby odpocząć, a to trzeba po prostu przetrwać, zrobić te wszystkie sesje tak, abyście wy byli zadowoleni i przyzwyczaić się do tego. Nie wiem, czy mam wymarzoną sytuację i czy mam wymarzoną sesję albo wymarzonych klientów. Ja lubię tą różnorodność, która przychodzi, a sesje, które najbardziej lubię, to są takie, i jeżeli chodzi o rodzinne sesje, to są takie, gdzie widzę szczerość między członkami danej rodziny, że te emocje nie są wymuszone, że oni nie są tacy tylko na sesji, tylko widzę, że są tacy naprawdę na co dzień i że to jest wszystko między nimi prawdziwe, nic nie udają. I wtedy mi się najlepiej to fotografuje i wtedy też są najlepsze efekty takich sesji, więc pod wymarzone chyba najbardziej mogę taki rodzaj sesji podciągnąć.